Zaczynamy pierwsze kopnięcie w tym spotkaniu. Przy piłce zawodnicy Załęża. Zawodnicy Załęża w zielonych strojach, gracze Bielszowic w czarnych koszulkach. Tak jak wspomniałem we wstępie, który jak się okazało był zbyt przedwczesny, ponieważ mieliśmy potem problemy techniczne. Mecz rozpoczął się z dużym opóźnieniem. Przypomnę, obie ekipy. Ładnie teraz gracze z Bielszowic wychodzą na prowadzenie. Pewne wykończenie. 1-0. Majos skapitulował po raz pierwszy w tym spotkaniu. Ładnie to zrobił napastnik Bielszowic. Dużo miejsca w środku. Teraz pogubił się Knapik. Ryszard Domagała daje wyrównanie swojej drużynie. Błąd bramkarza Bielszowic. Z powrotem wynik remisowy na tablicy. Ależ błąd, nie można tak grać na Rysia Domagałę. Załęże prowadzi 2-1. Dobra interwencja, świetna akcja ekipy z Załęża. I świetne wykonanie rzutu rożnego, dublet Lukasa. To jest chyba pierwszy gol z rzutu rożnego, kiedy mamy dośrodkowanie górą. Maszyna losująca dobrą decyzję wylosowała w tym momencie. Wielgos do Barona i z najbliższej odległości umieszcza piłkę w siatce. Świetne rozegranie rzutu wolnego. Nie wiem. Ależ ta piłka leciała.
Będzie ciekawy mecz, jak ten wynik tak się utrzyma. Ostatnie 5 minut może być agresja taka, że...
I teraz hat-trick! Hat-trick Lukasa! Łukasz Nita z hat-trickiem! I wiecie co jest? Majos pod presją, gubi się Majos, Wielgos! Łapią kontakt gracze Bielszowic! Wykorzystuje błąd Majosa kapitan Bielszowic. Teraz motywuje swoich kolegów. Gramy panowie, gramy, jeszcze 5 minut. Gol różnicy. Tutaj nerwy będą do końca, tutaj emocje na parkiecie mniejszej hali legendarnego spod sekund. Sędziowie już odliczają. Daleki wyrzut na Domagałę. Domagała zostawia piłkę niedokładnie, idą 1 na 1. Czy to będzie remis? Wielgos! Momentalnie zmienia nam się obraz tego meczu. Załęże prowadziło 4-2, mamy remis 4-4. Emocje na tym parkiecie są coraz większe. To się potwierdza właśnie w tym momencie. Wielgos. I będzie teraz szansa na prowadzenie. Jest to prowadzenie! Radość na ławce, radość na trybunach, radość na parkiecie. Bielszowice to robią. Bielszowice wracają z zaświatów. Bielszowice dają radość swoim kibicom i wprawiają wszystkich w osłupienie. Załęże. Uderzenie! Ho, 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 ho! I to jest gol, który być może daje 3 punkty Bielszowicom. To jest gol. Gol marzeń tego zawodnika. Ależ przyładował armatę 3-funtową z twierdzy Kłodzko w tym momencie. Out dla Załęża, 30 sekund. Tutaj musiałby się zdarzyć cud Lukasa. Aby Załęże... Ładnie teraz Majos! Gol za gol! Przepiękne trafienia w tym spotkaniu. Za to kochamy Katowicką Ligę Halową, ale sekundy uciekają, oni nie będą się spieszyć. Teraz wysoki pressing, piłka wybita, łapie Majos. Ostatnie sekundy. Jaros. Czy oni to zrobią? Jaros! Nie ma! Końcowa syrena. Bielszowice wyszarpują to zwycięstwo, podbijają tą dziewczynę. W końcu się udało. Umówili się na randkę z 3 punktami. Dopinają swego. 6-5. Piękne gole, piękne interwencje bramkarzy, nerwy, kartki. Sędziowie mają głowę czerwoną i rozrośniętą od tych wszystkich pytań, wszystkich pretensji.
Piękny mecz.